Drodzy Baktowie, przyszło. Przyszła trzytomowa edycja, książka Mood and Mission of Srila Prabhupada, czyli nastrój i misja Śrila Prabhupada. Zajrzymy do środka, co tam jest. Trzytomowe wydanie, twarda okładka, bardzo piękne, ale tu nie o wygląd chodzi, ale o zawartość tej książki. Trzy tomy. Zajrzymy też do środka. Tak to wygląda. Tutaj spis treści. Temat otwierający. Dla kogo jest ta książka? Jego nastrój, jego misja. Klucz do zrozumienia jego misji. Wzniosła pozycja Śrila Prabhupada. Jego osiągnięcia, historia. Pisma, które przewidziały Śrila Prabhupada. I tak dalej. Misja Pana Chaitani i rola Śrila Prabhupada w niej. Misje poprzednich aczariów. Najlepszy uczeń swego guru. I również docenienie od braci duchowych i innych Gaudiya Math. Dalej, ISKCON, definicja, cele, obszar działania, czym jest ISKCON i tak dalej. Cele, strategie, autoryzowany ruch. No mnóstwo, mnóstwo różnych tematów. Jak widzimy. Sukces Śrila Prabhupada. Teraz drugi tom. Co w nim będzie? Ruch Hare Krishna. Szczególny ruch. Agresywny, rzucający wyzwanie ruch. Trudności. Podejmowanie ryzyka. Społeczne perspektywy i inicjatywy. Wprowadzenie warnaśramy. Potępienie współczesnej cywilizacji. Perspektywy związane z edukacją. Książki są podstawą.
Nauczanie, jedność i tak dalej. Wielbienie bóstw, wielbiciele, Sankirtan, prasadam, dystrybucja książek i tak dalej. Nauczanie do różnego rodzaju ludzi, polityczne inicjatywy nawet. Sztuka, wszystko, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo niesamowitych rzeczy, tematów. Teraz tom trzeci. Najwyższa praca dobroczynna, inne e, religie, ścieżki, perspektywy, interakcje, porównania religijne, porównawcze, religia porównawcza, Śrila Prabhupada i jego wielbiciele, guru, disciple. Hmm, jak postrzegać, nie, jak on postrzegał swoich uczniów, Śrila Prabhupada. Hmm, czego oczekiwał Śrila Prabhupada od swoich e, zwolenników, czy tych podążających. Raganuga Bhakti oraz imitacja. Tutaj jest dosyć sporo na ten temat też materiału. Vaidhi Bhakti, Raganuga, ISKCON jest, ma na celu, czy jest przeznaczony do Raganuga Bhakti. Osiągnięcie Raganuga Bhakti. No mnóstwo, mnóstwo różnych tematów. Organizacja i zarządzanie, to też ciekawe. G B C, kooperacja, hierarchia, pieniądze. Hmm, co się dzieje z pieniędzmi? Jak powinno to wyglądać? Przyszłość tego ruchu. No i, no i co? Dużo nektaru do poczytania.